Lepiej powiem ci, że samemu. Bo tak to jest jak krycie się za czyimiś plecami, a tak to jest pokazanie przeciwnikowi jeden na jeden, sprawdzenie się.
Oczywiście, oczywiście. Myślisz, żeby stanął do walki, jakbyśmy go wyzwali na pojedynek?
Wątpię, żeby miał tyle honoru. Raczej wolałby się zakryć za plecami któregoś z swoich przydupasów. Ale... I teraz tak po prostu... To jest jedyny moment, w którym się po prostu otworzyły tak szerzej oczy i źrenice się powiększyły Regisowi. Na jedno wspomnienie z tamtych czasów.
Hmm?
Na jedną osobę, która dobrze zapadła w pamięć. Ale Cepejko?
Czy to? A, no prawda. Trzeba by było rozesłać Wici i się z Cepejkiem spotkać na jakieś piwo.
Piwo z tym...
<laughs>
Nie. <laughs>
Czemu nie?
Aż zdziwiłbym się, gdyby on jeszcze żył.
Wiesz, w tym problem, że tacy żyją najdłużej. Założę się, że zaraz wyjdzie z tego zaułka.
<clears throat> Na imperatora, nie klnij.
<laughs>
Czy gdybyś się teraz założył o rękę, to byś nie miał ręki.
No.
<laughs>
Nie! <laughs>
Nie, właśnie miałem nadzieję, Juri, że on się właśnie wytoczy najebany z zaułka.
Nie, tak łatwo to nie ma.
<laughs>
No dobrze. No więc udajecie się w stronę komendy, tak?
Mhm.
No tak wiesz, gawędząc sobie o tym i o tamtym.
No gawędzicie sobie, udając się w stronę komendy. Generalnie podróż na pieszo, ponieważ no jest trochę długa i męcząca, ale no uliczki tutaj są tak zapchane i ciasne i po prostu dom na domostwie, wiesz, kładka na kładce, że poruszać wam się też trudno. Kiedy przychodzicie obok jakiegoś domu handlowego, to przed jego wejściem dosłownie są prądy pływowe klientów, tak? Że kiedy trafiacie z jednej strony, no to wypływają masy ludności, także przechodząc po prostu jesteście porywani jak przez wartką rzekę, a kiedy przechodzicie obok drugiego na ten przykład wejścia, to z kolei jesteście praktycznie wsysani do wnętrza, ale jakoś sobie tam dajecie radę. I tak jest mniej więcej przez całe miasto. To po prostu Japonia. Tak? Japońskie metro, no po prostu wyobraź sobie to, skumaj to.
Tak, ale to akurat ja rozumiem. Ja nie patrzę, czy jest zielone, tylko czy mnie akurat właśnie ktoś popycha od przodu, nie?
<laughs> Bo jak wszystko płynie, to znaczy, że jest zielony najprawdopodobniej.
<laughs> I spływ. <laughs> Tak.
Albo samochód i tak nie przejedzie.
No. Docieracie w końcu na taki placyk bardziej, o, wiesz, to jest coś, co wygląda jak taka wieża podwieszona niemalże pod sklepieniem tej.
Jak chcemy przejść przez ulicę, to wygląda to mniej więcej w ten sposób.
Słuchaj, i mnóstwo ludu wszędzie, ale przed tym wielkim budynkiem, takim szarym, topornym, masywnym, no jest plac, tak, otoczony murem. Plac ma wejście okratowane, na placu pusto i przed murami samymi też jakby ludzie trochę się wzbraniają i troszeczkę odchodzą, tak? Insygnia Adeptus Arbites są widoczne wszędzie, wymazane na ścianach i wykute, wiesz, w obiciach stalowych, tak? A w dodatku, no, ogromna litera A wymalowana na froncie głównego budynku, a pod nim zaś księga z zapisanym prawem, tak? Nie wiecie, co tam jest zapisane, bo to daleko i tak rozmazane takim, wiesz, ozdobnym gotykiem, ale prawdopodobnie jest to jakieś litery prawa, tak? Bo te paragrafy są ładnie zaznaczone.
Mhm.
Więc jest to budynek straszny. Po ulicy, znaczy, <clears throat> przepraszam, po placyku stąpają ludzie, wiesz, w zbrojach. Oczywiście też takich upiornych, bardziej uzbrojeni niż Sextus. Znaczy w coś bardziej, bardziej groźnego, tak?
Wow.
Sami wyglądają nie tylko, że no, w płaszczu se chodzi i kapelutku, tylko mają tam, wiesz, definitywnie zbroje. Niektórzy przy pasie mają na łańcuchu przyczepiony kodeks prawa, ciężką księgę oprawioną tak w płyty armaplastu. Jeszcze wiesz, jakieś wozy pancerne i tak dalej. Dostrzegacie, że tam czołg stoi sobie przed samą komendą. A tak gdyby zamieszka wybuchła, trzeba było ludziom przetłumaczyć, że lepiej siedzieć w domu.
No, Rhino pewnie stoją jakieś, widać, umocnienia artyleryjskie.
Tak, wszędzie druty kolczaste, typowa komenda, tak?
Owa.
No, więc podchodzicie do tych bram i
Strasznie się afiszują z tym swoim...
Oni się nie afiszują. Oni po prostu pokazują, kto tu rządzi.
tak ma być już, tak?
No.
Afiszują się.
No o to chodzi.
Nie, no ja wiem, że o to chodzi, nie? No ale po prostu moja szkoła to było po prostu taka...
A, że ty to jako postać mówisz, dobra.
Tak, tak.
Aha, spoko. No to podchodzicie do bram i od razu, wiesz, zamiast być wpuszczonym, jakiś taki bardziej sękaty arbitrator, nieco niższy od was, ale dwa razy szerszy w barach, tak, i muskułach, tak tempo się na was i krzywo patrzy, wiesz, pałę wielką ma w łapie, taką pobłyskującą od skaczących po niej wyładowań elektrycznych, tak? I tak, wiesz, splótł sobie ramiona. Czego?
Dobry, my...
Ja się uśmiecham do niego. Imperator strzeże, funkcjonariuszu.
No strzeży.
Puść nas do środka, mamy sprawę do niejakiego oficera operacyjnego Edgara.
Dokładnie.
On się tak na was patrzy, widzi jakiegoś kolesia i ubranego w pełen rynsztunek tego komisarza armii, który coś chce od policji.
<sighs>
Tak się zastanawia, cyrk przyszedł, cholera, czy jak? <laughs>
Puść nas, dobry, dobry funkcjonariuszu. Naprawdę nie szukamy tutaj kłopotów.
No,
Ani nie chcemy się powoływać na pewne instytucje.
on tak wzrusza ramionami, to w zasadzie czemu nie, ale tak, wiesz, no powiedzmy, że podaliście, o jakiego Edgara chodziło.
Mhm.
Więc on tam podnosi słuchawkę tak z tej swojej stróżówce. Coś tam gada, gada, tylko słyszycie szemranie, szumranie, tak dalej. No i mówi, no dobra, wchodźcie. Się zbytnio nie panoszcie, wiesz, otwiera tą bramę.
<laughs>
Poczekajcie, poczekajcie w holu. Edgar zaraz się zjawi. I wam wskazuje tam odrzwia, wiesz, takie główne, bardziej reprezentacyjne, w sensie tam się wchodzi, jak jest się petentem, i tam są krzesełka, i tam się siada na dupie i się czeka.
Dobrze.
A funkcjonariusze mają inne wejścia.
Tak. I to wejście jest pewnie tak skonstruowane, żeby człowieka przygnieść ilością władzy, jaka spoczywa w rękach tych ludzi.
Wejścia są.
Właśnie opisz mi to proszę, bo ja tak się zastanawiam, bo ja wiem jak tutaj, od maleńkiego przecież chodziło się w mieście, spotykało się, wchodziło się do urzędów różnego typu i wiem jak powinien być traktowany petent, kiedy przychodzi do urzędu. Czy tu zostałem właściwie potraktowany i normalnie?
Wiesz co, bo to jest tak, to nie jest, bo generalnie są dwie policje. Adeptus Munitorium, czyli to czym taka zwykła policja lokalna, a to jest takie FBI, tak? Takie, które
Aha.
I oni się nie pierdolą już.
przez wszystkie... Bo tak, każda planeta, każde miasto i tak dalej ma swoje prawa, których przestrzega Munitorium. Każdy ma swój kodeks. Trochę jak Stany w Ameryce, tak? Ma swoje kodeksy prawne i wszystkie się od siebie różnią. Ma mniej, a wiesz, co łączy Amerykę, to jest wspólne prawo i konstytucja.
Tak, tak.
I arbitratorzy to są ci, którzy wiesz, przestrzegają, znaczy przestrzegają przede wszystkim konstytucji i mają na względzie to, żeby inni przestrzegali.
I oni są ponad tą policją monitorium.
No, oni mają wyższą rangę i rzadko kiedykolwiek ktoś się tam do nich zgłasza, więc wy jesteście wpuszczani, no bo
Choć chyba tylko dzięki w takim razie insygniom Mela, dlatego po prostu było widać, że o, wojskowy wysoko położony, więc jednak może coś chcieć chyba, nie?
No a poza tym to, że powiedziałem, że nie chciałbym się powoływać na instytucję, o której wszyscy wiemy. Tutaj domyślam, miałem inkwizycję.
no tamten tego nie skumał, on tylko wziął pod uwagę to, że masz swoje insygnia, a ten by nie przychodził. No nawet gdyby Regis się wylegitymował tam wiesz, z Munitorium, to też by go wpuszczono, no bo oficjel przychodzi z czymś. No okej, czemu nie? Możecie pogadać, tak? Ale na wiele sobie nie liczcie.
No aha, i czyli dobra.
Jeszcze tak wiesz, jak będziemy, jeszcze zanim odejdziemy od tego, jak tam, co w dolnych okręgach słychać?
W dolnych okręgach? Cholera. A, coś się tam znowu dzieje, jakiś kult mamy. To nie to, że...
O.
Znaczy, wiesz, tak szczerze mówi. Nie to, że zły, właśnie wręcz odwrotnie. Odkąd się pojawił, to się wszystko... I mniej zabójstw, i mniej napaści. Facet wzrusza ramionami.
I nie robicie, widzę, że tak wiesz, patrzę po tym placu, po gąsienicach, tak na oko oceniam, że i widzę, że i transportery od dawna nie ruszaliście, żeby zrobić tam porządek.
No właśnie. Tylko problem w tym, że jak coś jest zbyt ładne, to zazwyczaj się zbyt brzydko kończy, jak się odkryje powierzchnię.
<laughs> No właśnie. Mam wrażenie, że to taki może być trochę tort, pod którym jest pełno robactwa.
Mhm.
Oj, nie przesadzajcie, a nuż może imperator oświecił tych biednych ludzi i w końcu wkroczyli na słuszną ścieżkę.
Pożyjemy, zobaczymy. Ale wątpię, żeby to imperator ich być może oświecił.
No, znaczy słuchajcie, głównie to jest tak, że szlachetki się bawią w tego typu kulty i tym podobne, ale odkąd szlachetki się w to bawią, to nie mają czasu ani chęci mataczyć na niższych poziomach.
Chociaż tyle dobrego.
Tak. A i ci z niższych poziomów, o tak, przychodzą jako familiarzy posprzątać, poudzielać się, jakoś to im dobrze wychodzi. No.
Ja nie jestem stąd. Co macie dokładnie mówiąc na niższe poziomy? Rozumiem, że chodzi o blockhouse'y.